Budowa całej trasy W Z zgodnie z planem powinna się zakończyć jesienią. Kluczowym momentem każdej tak dużej inwestycji jest zima, a ta dotychczas rozpieszczała drogowców. To się jednak zmieniło.
Tak jak mówiłam, prace betonowe były jeszcze w ubiegłym tygodniu prowadzone, w tym tygodniu już nie, więc mamy teraz taki tydzień, który nas nieco wstrzymuje, ale prace związane z montażem przystanku centrum ciągle jeszcze się odbywają.
Absolutnie nie ma żadnych opóźnień, jeśli chodzi o harmonogram, wszystko realizowane zgodnie z planem, no przewidując to, że oczywiście będzie zima, planowane są wtedy te prace, które można w okresie zimowym wykonywać, czyli prace przy montażu chociażby e, słupów trakcyjnych, prace przy układaniu torowiska.
Na tę chwilę w najbardziej zaawansowanym stadium znajduje się budowa centralnego odcinka trasy W Z. Tam zrealizowano już sześćdziesiąt procent prac.
Jeżeli chodzi o zaawansowanie w tunelu, to tutaj zaawansowanie, jeżeli chodzi o stropy, na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent. Pozostały nam jeszcze e, tylko fragmenty uciąglenia również ścian szczelinowych tego stropu pomiędzy Sienkiewicza a Kilińskiego. E, płyty denne już niemalże połowa całego tego odcinka również jest wykonana.
Zarówno odcinek widzewski, jak i retkiński jest obecnie zrealizowany w czterdziestu procentach. Dziś Zarząd Dróg i Transportu składa wniosek o pozwolenie na użytkowanie pierwszej z wyniesionych jezdni na ulicy Rokicińskiej.